Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj się chciałem podzielić z wami takim doświadczeniem całkowitej wolności. Więc ja już od dłuższego czasu miałem problem z przymusem żegnania się przed posiłkiem. Czyli dokładnie byłem przymuszany przez złego ducha do właśnie robienia tego znaku krzyża. No i tu mówię szczerze, że to była prawda, to jest prawda, nie, że zły duch często przedstawia się za Pana Boga i kiedy my słyszymy coś w głowie, że coś mamy zrobić, bądź jakiś nacisk, bądź jakiś przymus, to myślimy, że to jest Bóg i że Bóg chce, żebyśmy to zrobili. To jest nieprawda, ponieważ Bóg jest wolnością i to, jeżeli Bóg jest wolnością, to natomiast zły duch jest zniewoleniem. <clears throat> Czyli tak działa zły duch, czyli naśladuje bardzo często Pana Boga i nie ma w nim żadnej wolności, dlatego robi to poprzez przymusy, czyli poprzez przymuszanie nas do różnych rzeczy. Jeden taki konkretny film nakręciłem o paru przymusach, które wymieniłem, które też mnie dotknęły i z którymi też oczywiście walczyłem przez dłuższy czas. Dlatego się tym dzielę, a żeby innym pomóc. Także <clears throat> tu mówię o przymusie żegnania się przed posiłkiem i z tym ja się <clears throat> wzmagałem pół roku. <clears throat> Czyli to wyglądało dokładnie tak, że na początku gdzieś ktoś powiedział, że to jest dobre, żeby się żegnać przed posiłkiem. Ja zacząłem to praktykować. Nie? Później jakoś było tak, że raz tego nie zrobiłem i momentalnie poczułem, że ja muszę się przeżegnać. Takie coś w sobie poczułem, nie? I wtedy się przeżegnałem, czyli to już było działanie złego ducha, nie? Czyli nie było w tym wolności, nie? Ja wtedy tego nie rozeznałem, bo nie wiedziałem, myślałem, że to jest od Boga. Czyli dokładnie tak to wyglądało. I tak to później szło, nie? Dopóki nie przyszła, że tak powiem, łaska Boża, czyli łaska taka rozeznania, nie? I w pewnym momencie jakby zobaczyłem, że Bóg jest wolnością, to Bóg nie może nas do niczego przymuszać, a wręcz przeciwnie, uczynił nas ludźmi wolnymi, żebyśmy Mu w wolności służyli. Dlatego chcę, żebyśmy walczyli, jeżeli tak coś takiego się dzieje, czyli jeżeli ten zły duch nas po prostu przymusza, nie? Czyli o to chodzi tutaj w tym.
No i ta walka taka była, no można powiedzieć, różna. Były naciski, były przymusy, były jakieś takie podszepty, że trzeba się przeżegnać, że jak się nie przeżegna. Takie autentycznie takie myśli były, nie? To się źle zrobi, to się obrazi Pana Boga. I no takie różne, przeróżne rzeczy, które wymieniam, no ale kiedy ja to robiłem, to powiem szczerze, że za każdym razem ja się źle czułem, czyli dokładnie czułem się przymuszany do tego żegnania. No i to trwało u mnie około pół roku. Dlatego dzisiaj miałem takie doświadczenie całkowitej w tym wolności, bo zacząłem się też temu już przeciwstawiać wcześniej, kilka miesięcy już wcześniej, nie? I to nie było takie silne jak jeszcze wcześniej, kiedy się temu nie przeciwstawiałem, natomiast było słabsze, jak się zacząłem temu przeciwstawiać, ale całkowicie, tak jak mówię, to jest też świadectwo takie, że dzisiaj, kiedy usiadłem przed posiłkiem i tak w pełni, w takim spokoju, bez żadnych po prostu podszeptów, bez żadnych nacisków, bez żadnych nawet jakichś takich muśnięć, śmignięć, że coś trzeba, że coś się powinno, tylko ten spokój ja wyraźnie czułem w sercu, czułem w swoim umyśle i dosłownie całym sobą. Czyli czułem coś takiego, jakby tu nie chodzi o słowa, że jakiekolwiek słowa mi przychodziły do głowy, tylko to było uczucie, poczucie całkowitej wolności. I w tym momencie, pierwszy raz, powiem szczerze, od pół roku ja się po prostu przeżegnałem w całkowitej wolności. W całkowitej, to znaczy w 100-procentowej wolności. Także za to jestem Bogu wdzięczny, że dał mi tą łaskę przezwyciężenia tego. No i dlatego się też tym dzielę, nie? Także tu mam jeszcze, bo napisałem sobie taką Ewangelię. Ewangelia to jest świętego Jana 14,30. Czyli to mówi Jezus dokładnie i to jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne, co teraz przeczytam. W tej Ewangelii, czyli Ewangelia świętego Jana 14,30. Już nie będę wiele z wami mówił. Nadchodzi bowiem władca tego świata. Nie ma on jednak nic swego we mnie. Czyli jeszcze raz powtórzę, nie ma on jednak nic swego we mnie.
Czyli diabeł. Nie ma on jednak nic swego we mnie. Nic to znaczy nic. Nic nie ma. Czyli jeżeli Bóg jest wolnością, to On jest zniewoleniem. Jeżeli cię cokolwiek przymusza, to nie jest Bóg. Żeby o tym wiedzieć. Po prostu, żeby o tym wiedzieć i się tego mocno trzymać. Jeszcze raz to powtórzę, to mówi Jezus. Nie ma on jednak nic swego we mnie. Nic to znaczy nic. Kiedyś takie zdanie nawet, taką podpowiedź słyszałem od pewnego księdza, że tak może Bóg troszeczkę przymusić. Nie zgadzam się z tym w ogóle. Nie może. Bóg nie przymusza, bo jeżeli Bóg jest wolnością, to jest wolnością. I Bóg nas też uczynił ludźmi wolnymi. I tak jak tu jest napisane, że jeżeli coś nas przymusza, to nie jest Bóg. Czyli to Jezus mówi, nie ma on jednak nic swego we mnie. Nic to znaczy nic. To nawet jeżeli troszeczkę coś przymusza, gdzieś coś przyciska, podpowiada, jakiś potrzeb jest, to nie jest Bóg, to jest demon. To jest demon. Mówię to w 100%. Bóg jest całkowitą wolnością, miłością, radością i nie przymusza nas. Jeżeli Bóg chce, żebyśmy my cokolwiek zrobili, też tak może być. Też ja coś takiego miałem wtedy. Czułem, że ja to całym sercem chcę zrobić, całym umysłem, całym sobą i w pełnej radości. Ja powiem szczerze, że nie chcę mówić, co to było, ale to była jedna rzecz i to była bardzo dobra rzecz, ale ja to zrobiłem z takim zapałem w sobie, że po prostu ja to w 100% wiedziałem, że to jest od Boga, że z takim zapałem ja to zrobiłem, z taką radością wielką po prostu, no. Dlatego to jest Bóg, to jest działanie Boże. No i to, czym się dzielę, jest to wiedza do walki ze złem, czyli też miałem taką myśl odnośnie tych swoich filmów i tych moich doświadczeń, którymi się właśnie dzielę z ludźmi po to przede wszystkim, żeby im pomagać. To jest wielka łaska Boża przede wszystkim. I tu powiem szczerze, że no nie każdy doświadcza takich doświadczeń, ale są ludzie, którzy doświadczają, a o tym się nigdzie nie mówi. Także Ja się cieszę, że w ogóle się mogę tym podzielić i jak najbardziej zachęcam też innych, oczywiście w pełni wolności, jeżeli chcą, nie, to żeby też jakby przekazywać, jeżeli są takie osoby, które doświadczają jakichkolwiek właśnie takich działań złego ducha, to żeby jak najbardziej przekazywać te doświadczenia innym, nie? Po to, żeby im pomagać, a przede wszystkim tu mi chodzi o to, jak z tym walczyć, nie? Czyli to jest najważniejsze, żeby te osoby, które nie wiedzą, a pewnie zapewne jest takich osób dużo, żeby one po prostu też się dowiedziały o tym, jak z tym walczyć, jeżeli właśnie takie bądź podobne jakieś doświadczenie ich dotyka. No i tu miałem też takie rozeznanie, czyli dokładnie o co chodzi. To najczęściej się dzieje po naszym nawróceniu, czyli co jest potrzebne do walki ze złem, czyli wiedza przede wszystkim. Wiedza, czyli to jest Boży hełm. Ja to nazwałem Bożym hełmem, ponieważ to wiedza jest w głowie i dlatego to jest Boży hełm. Też mi tak przyszło do głowy, żeby tak to nazwać. Później różaniec, czyli modlitwa, modlitwa różańcowa, różaniec jest to miecz do walki ze złem. No i wybaczenie, czyli tarcza taka obronna, żeby chodzi dokładnie w wybaczeniu o to, żeby zło dobrem zwyciężać, czyli jeżeli ktoś cię zaatakuje złem, to nie odpłacaj złem, tylko wybacz, nie? Czyli to jest ta tarcza, czyli dokładnie zło dobrem zwyciężaj. Także pokażę jeszcze do kamery, ja sobie to zapisałem tak, jak to wygląda. Czyli dokładnie tak to wygląda. Także dziękuję. Dzisiaj tym się dzielę. Z Panem Bogiem.